Kochani, żyjemy w rzeczywistości, w której facet prowadzący jeden z tych bardziej popularnych programów publicystycznych w Polsce, czyli pan redaktor Grzegorz Jankowski z Polsatu, zadaje publicznie na swoim X-ie pytanie, dlaczego nie każą nam płacić za emisję z oddychania. W domyśle, a za te emisje z elektrowni już tak. Ten wpis to pytanie pana Grzegorza Jankowskiego, to jest element takiej jego dłuższej serii pytań na X-ie a propos systemu handlu emisjami wymierzonego w dwutlenek węgla. No więc pan Grzegorz Jankowski pyta teraz, dlaczego nie każą nam płacić za ten dwutlenek węgla, który wydychamy. I to pchnęło mnie do nagrania tego filmu, więc bardzo krótko postaram się wytłumaczyć, dlaczego nie każą nam płacić za wydychany dwutlenek węgla, a za ten emitowany przez elektrownię już tak. Otóż, proszę Państwa, ten dwutlenek węgla, który my wydychamy, bierze się w naszym organizmie z jedzonka. To znaczy my coś jemy i to jedzonko zawiera właśnie węgiel, potem my ten węgiel wydychamy. Skąd się bierze węgiel w jedzonku? Otóż nasze jedzonko po prostu go sobie absorbuje w czasie swojego wzrostu. Ono go pochłania z atmosfery. I my, żeby żyć dalej, żeby dalej się rozwijać, musimy znowu jeść jedzonko i po prostu jemy kolejne porcje jedzonka, które wcześniej sadzimy, ono sobie rośnie i właśnie pochłania dwutlenek węgla z atmosfery. I tak to w bardzo, bardzo dużym skrócie wygląda. To znaczy tworzymy taki zamknięty obieg, w którym ten węgiel cały czas krąży między jedzonkiem a naszym organizmem. Więc tutaj nie oddajemy netto do atmosfery istotnych ilości tego dwutlenku węgla, z tego względu, że po prostu stworzyliśmy właśnie taką zamkniętą strukturę. I to jest struktura zupełnie odmienna od tej, która została zaprzęgnięta do tego, żeby zasilać na przykład nasze elektrownie węglowe. Bo my w tych elektrowniach robimy nic innego, jak po prostu wyciągamy odłożony miliony lat temu węgiel ukryty pod ziemią, spalamy go i w ten sposób powstaje dwutlenek węgla. I teraz nawet gdybyśmy uznali, że nasze emisje z oddychania nie są wcale w tym zamkniętym obiegu, tylko dostają się do atmosfery, to i tak one byłyby mniej więcej 12 razy mniejsze niż te emisje, które w tym momencie pochodzą ze spalania paliw kopalnych. Więc dlatego, panie Grzegorzu, dlatego wszyscy współpytający, nikt nie każe nam płacić za emisję z oddychania i nikt nigdy nie będzie nam kazał za to płacić.